Siemaneczko, widzówka z tej strony Orówka i w dzisiejszym odcinku, bardzo fascynującym odcinku gramy z moimi kolegami. I dzisiaj poszuki... U... Ok... Ukrywać jestem, dobra. Jestem lampą.
Mamo, jestem sławny. Mamo, jestem sławny.
A
Jestem sławny.
Horacy!
Co?
Horacy! Powiedz mi w ogóle w co gra.
Mówcie do mnie Orka! Orka jestem.
Powiedz im w ogóle w co gramy.
A to i ja pokażę na 5 na 100, na 100 subskrypcji jego twarz.
Dzisiaj gramy w Robloxa w Hide and Seeka.
Easy.
Dzisiaj gramy w Hide and Seeka.
Wbijcie tutaj 100 subskrypcji, to Horacy pokazuje twarz.
Nie drzyj się tak do tego mikrofonu, Janek. Ja nie mogę. Ej, tu gdzie ja jestem, ej Janek, to ty? Jesteś tym? <laughs> To ty skakałeś?
Tak.
To ja jestem obok ciebie. Tą za tobą beczką.
Ty jesteś tą za mną?
Tak.
Aha, no to Sigma.
Ej, a ja jestem ogólnie ż- ławką i się tak wcieliłem w ławki w kościele.
Ej, Janek, a ty rozumiesz, że my będziemy sławni?
Mhm.
Ej, jakby co, to to trwa minuta już. Ej, ogólnie to ja się tak wcieliłem w ławkę. Dobra, dołączam do rundy jakiejś. Minigana.
Ej, no Horacy, Horacy.
Co?
Gadaj gdzieś tam do tej kamery.
Dobra.
No, bo tylko my gadamy. Czekaj, idę powiedzieć mamie, że jestem sławny. Mamo, jestem sławny.
Ja myślałem, Michał, że ty już jesteś w Egipcie.
Co?
Ja myślałem, że ty już jesteś w Egipcie.
Ej, ogólnie na jakimś miniganowcu.
Teraz wtorek będę.
Ej, ogólnie ja nie wiem co robię, ja resetuję.
Co?
Nie wiem co ja robię.
O.
Ja jestem jakimś
Co ty zrobiłeś, chłopie?
ze strzelaniem.
Dobra, my z Janek mamy, my z Janem mamy easy win.
Skąd wiesz?
Bo już my wygraliśmy i to jest tak po prostu.
Horacy.
Racja. Znaczy, ej, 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 musisz, ej, Janek, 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 e, weź, e, mów do niego orka.
Orka.
Co?
Eee,
Głosuj na centrum handlowe.
powiedz widzom, że yy, może zagramy też dwie gry, jak się uda. Że jak się uda, to zagramy dwie gry.
Ale czekaj, bo ja nie wiem, co ja mam zrobić.
A, co masz zrobić?
Nie wiem.
A typek nie wie, a dobra, typek nie wie. Dobra, to powiedz, ej, ale to powiedz to, co Janek mówił.
Nie jestem ukrywaczem jest.
Jestem poszukiwaczem.
Ej, powiedz to, co Janek mówił.
Czyli co? A, że dzi- jak się uda, to dzisiaj zagramy w dwie gry.
No wow.
Czyli zagramy jeszcze w Squid Game.
Nie, Brookhaven.
No, to nie!
Ej, Horacy, zrobisz kiedyś spotkanie? Ej, Horacy, a jak będziesz miał już dużo widzów, to zrobisz spotkanie na Brookhaven?
No mogę.
Iki, znaczy, ej, Orka, przepraszam.
Ej, to powie, powie, ej, powiedz widzom, że jak yy,
Ja kocham.
jak pani tutaj
Jachu, ty sam możesz powiedzieć.
powiedz im, że jak będzie tutaj przynajmniej 200 subskrypcji, to
Ale sam możesz powiedzieć.
jak tutaj dobijecie 200 subskrypcji, to Horacy Problem.
Czekaj, bo coś się zacina.
O jakiś cięcie robisz?
Co?
Czemu ty jesteś tak cicho?
Dobra, widzowie, uwaga, jak dobijecie tutaj em, 500 łapek w górę, jak e, pokażecie 500 łapek w górę, to nagrywam z moimi kolegami drugi odcinek schowanego.
Ja robię wam content. Nie, mniej, bo ja chcę więcej razy nagrywać niż tak za dwa lata.
Dobra, to jak dobijecie 20 łapeczek w górę, to ten.
Nie. Jak wbijecie jedną łapkę w górę.
Jedną łapkę to Klara, Bobka, em, Delfina daj będzie.
Nie, bo ja chcę więcej razy.
Da, da, da.
Sławny. Ja chcę chyba tego robić.
Ej, gdzie ty? Ej, gdzie wy jesteście?
Jak, wbi- jak wbijecie tutaj ponad 200 łapek w górę, to Horacy na odcinku pokaże twarz na, i nagramy duży film. Wreszcie duży film, a nie short.
Ej, Michał! XD, wy Liście tak samo jak ja.
Ja muszę Ty weź, bo mnie mam takie lagi, a internet mi wywaliło.
Co?
No. Czekaj, ja się połączę z tym. Mm. Horacy pokaże twarz jeszcze wcześniej, znaczy Orka pokaże twarz wcześniej niż na 100 subów.
Mm. Nie, nie pokażę wcześniej.
Jak ja pokażę, to ty pokazujesz.
Nie. Robimy, wiecie jak?
Jak?
Robimy tak, że zrobię posta z moją twarzą na 100 subskrypcji, a na s- 10 tysięcy dopiero pokażę twarz na odcinku.
Nie. Będziemy. Ej, w ogóle e, Oliwia gra w coś.
Dobra, posłuchaj.
Oliwia w też...
Widzowie, posłuchajcie. Jak wbijecie tutaj co najmniej 100 subskrypcji, to Horacy pokazuje moją i Michała twarz.
I jego twarz.
Nie, tylko nasze, tylko nasze.
Ej, Orka, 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 ty, Orka.
No. No.
Chodź. Chodź, chodź za mną.
No.
Tu, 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 szybko, chodź tu, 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 stań na tym. Aha, nie zdążę.
Dobra, już zaczęła się runda.
Ej, kim jesteście? A, ej, kim jesteście?
Ja... Ja jestem posz ukrywaczem.
Ukrywacz.
Janek?
Ukrywacz.
Janek, idziesz do tej kampy, co zawsze idziemy? Ja tam, ja.
Tak. Ja też.
Ja. To mamy. Bo Orka chyba nie wie o tej kampie.
Dobra.
Janek, no kliknij tą kłódkę, jak dobrze staniesz. Żeby cię nie wystawało. O. Ej, a wiesz, że... Ej, Horacy, a ty oglądasz mecz?
Jaki mecz? El Clasico dzisiaj?
No, Stal Lublin versus Lublin.
El, Gościu, dzisiaj jest El Clasico.
Dzisiaj jest El Clasico, no?
Ej, chłopie, a ty wiesz, że przez te, ten, jak nagrywałeś ten odcinek, e, ten ostatni dzisiaj, no, wrzuciłeś go dzisiaj, no to wiesz, że on był z prawami autorskimi?
No. Czyli z czym?
No, to były prawa autorskie.
Że co?
Bo ja jestem.
No ten odcinek, co, co nagrałeś, ten z Geometry Dash.
Dobra, nie wpytujmy się dalej.
Na szczęście ja mam coś takiego jak wymiana i mnie może tepnąć gdzieś. Eza. Czemu mnie tepnęło w najgorsze miejsce, w jakie mogło?
Pozostało trzech ukrywaczy. A wy jesteście ukryci?
Tak.
Co się?
I mnie chyba ktoś zabił.
Bo ja ogólnie nie... Bo ja ogólnie nie jestem ukryty, bo miałem takie coś, że nie...
Ej, Orka, bo ty byłeś obok mnie i mnie nie znalazłeś. Ej, Janek, żyj. Żyj, Janek, Janek, żyj. Ja pokażę, ja pokażę, ja pokażę mojemu kuzynowi, że jestem na odcinku.
Rozwalamy tu wszystko naszym... Ha!
Czy ja tylko zostałem?
No, jeden ukrywacz. Ej, dalej, to ja ci daję wygrać! Ja ci daję wygrać.
15. Dobra, 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1.
Osiem, siedem, sześć, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Eza win.
Michał! Essa z wami ludzie.
Eza z wami wszystkimi.
Właśnie. Ale ja zaraz będę kończył odcinek.
Na co idziemy? Nie ma tu nic ciekawego, ale zobaczę na co ludzie pójdą. Ja chcecie grać w coś innego?
Ja, mo- ja, ja bym wolał zagrać w Squid Game.
Ej, to razem możemy zagrać w coś innego?
Dobra, to dzisiaj wystawię kilka odcinków. Pa widzowie.